Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej R P. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Doszło do sytuacji zupełnie bezprecedensowej, bo grupa posłów Konfederacji z Grzegorzem Braunem na czele zwróciła się do Ministerstwa Spraw Zagranicznych z oficjalną interpelacją, żądając informacji o tym, kto z członków kierownictwa M S Z-u, a więc ministrów, wiceministrów, dyrektorów tam departamentów, biur, działów i tak dalej, posiada więcej niż jeden paszport i jakiego kraju. No, informacja była szokująca, <laughs> ponieważ okazało się, że posiadaczem drugiego paszportu, konkretnie paszportu brytyjskiego, jest wiceminister spraw zagranicznych Władysław Teofil Bartoszewski. Władysław Teofil Bartoszewski, no, postać wydawałoby się czerpiąca z dorobku swojego ojca, profesora Władysława Bartoszewskiego, więźnia Oświęcimia, potem członka Żegoty, czyli tej rady ratującej Żydów podczas wojny, późniejszego ministra spraw zagranicznych. Władysław Teofil Bartoszewski robi karierę w finansjerze i bankowości Wielkiej Brytanii, mieszka przez wiele lat w Wielkiej Brytanii, dostaje paszport brytyjski i co? Zapomina o tym powiedzieć. Trzeba było, proszę Państwa, interpelacji poselskiej, żeby opinia publiczna mogła się dowiedzieć, że wiceminister odpowiedzialny za sprawy zagraniczne, czyli za politykę zagraniczną, ma drugi paszport. Kiedyś drugi paszport miał też Radek Sikorski, ale zrzekł się obywatelstwa brytyjskiego na prośbę prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Nie powiedział, czy potem odzyskał to brytyjskie obywatelstwo, czy nie, ale skupmy się na panu Władysławie Teofilu Bartoszewskim. Władysław Teofil Bartoszewski obejmuje funkcję wiceministra spraw zagranicznych i zapomina, no, biedak widocznie cierpi na amnezję, przyznać się, poinformować polską opinię publiczną, że ma drugi paszport. To z kolei rodzi pytanie o to, na początku o to, gdzie były służby, no bo jeżeli służby nie wiedzą do tego, że minister odpowiedzialny, wiceminister odpowiedzialny za politykę zagraniczną jest obywatelem innego kraju, no to jest kolejny koronny dla mnie dowód, że te służby trzeba rozwiązać i rozegnać na cztery wiatry. A to już zostawmy. O dziadostwie w służbach to ja mógłbym mówić i mówić. Może kiedyś zrobię jakiś specjalny odcinek na ten temat, ale proszę Państwa, ta sytuacja ujawniona w odpowiedzi na tę interpelację rodzi takie pytanie, wobec którego państwa jest lojalny pan Władysław Teofil Bartoszewski, prywatnie zresztą przecież bardzo sympatyczny. Czy on jest lojalny wobec państwa polskiego, czy on jest lojalny wobec państwa brytyjskiego?
Nie można być lojalnym wobec dwóch państw, zwłaszcza że przecież interesy Polski i Wielkiej Brytanii często są ze sobą sprzeczne. To nie jest tak, że to, że my jesteśmy w NATO, to sprawia, że jesteśmy sojusznikami w każdym obszarze na dobre i na złe. Wcale nie. W wielu kwestiach interesy Polski i Wielkiej Brytanii są ze sobą sprzeczne. I jest teraz pytanie, jeżeli mamy do czynienia ze sprzecznością w tych interesach, to czyje interesy reprezentuje Władysław Teofil Bartoszewski? Czy reprezentuje interesy Polski, której powinien, bo nie tylko jest to jego ojczyzna, ale też jego pracodawca, został przez nas Polaków wynajęty i bierze pensję jako wiceminister spraw zagranicznych, żeby reprezentować nasze interesy, czy Wielkiej Brytanii? Nie wiadomo. Oczywiście Władysław Teofil Bartoszewski jakoś się tam z tego tłumaczy. No, tłumaczy się mniej czy bardziej wiarygodnie, ale to, wobec którego kraju on jest lojalny, nie wiadomo. Przynajmniej ja nie wiem. I to można tutaj oczywiście snuć jakieś domysły, ale spójrzmy na to znowu bez emocji, chłodnym okiem dziennikarza śledczego. Jak to jest możliwe, że o tym, że wiceminister spraw zagranicznych ma drugie obywatelstwo, dowiedzieliśmy się przez przypadek. I dowiedzieliśmy się wskutek tego, że grupa posłów opozycji złożyła interpelację w tej sprawie. No to przecież w normalnym, szanującym się państwie, to gdyby taka sytuacja miała miejsce, to kandydat na wiceministra spraw zagranicznych powinien to nie robić w ogóle z tego tajemnicy. Ba, to już głosując na pana Władysława Teofila Bartoszewskiego, Polacy powinni wiedzieć, że głosują na człowieka, który ma dwa obywatelstwa. Nikt tego w Polsce nie wiedział. Dwa, jeżeli już został politykiem, to powinien, i to nie w ramach procedur prawnych, tylko dla przejrzystości życia publicznego, się zrzec obywatelstwa drugiego kraju, prawda? Ja uważam, że posłem w Polsce, posłem, senatorem, ministrem, wiceministrem, czy prezydentem, czy premierem powinien być człowiek mający tylko jedno obywatelstwo, polskie, żeby nie było właśnie podejrzeń nielojalności. No i tu moje pytanie oczywiście, dlaczego tak się nie stało? No, dlaczego pan Bartoszewski nie powiedział jeszcze jako kandydat na posła, że jest obywatelem innego kraju? Dlaczego nie przyznał się do tego, kiedy obejmował funkcję ministra spraw zagranicznych? Ja nie mam nic przeciwko obywatelom Wielkiej Brytanii, natomiast nie mam wątpliwości, że funkcje publiczne w Polsce powinni pełnić ludzie, wobec których nie ma cienia podejrzenia co do ich lojalności względem państwa polskiego. Jeżeli pan Władysław Teofil Bartoszewski był sobie przez lata tam obywatelem Wielkiej Brytanii, bo mieszkał w Wielkiej Brytanii, pracował, robił tam karierę, no nie ma w tym nic złego. Ale konflikt interesów zaczyna się w momencie takim, kiedy on obejmuje funkcję szefa M S Z-u No bo nie wiadomo, któremu państwu wtedy będzie służył. I co więcej, o tym nie mówi. To niepowiedzenie o tym jest tutaj najbardziej takie, takie no, zagadkowe. Jaką z tej sytuacji możemy wyciągać, jakie, jakie wnioski możemy z tej sytuacji wyciągać? No, żeby tutaj nie mówić nic pers- złego personalnie pod adresem pana Władysława Teofila Bartoszewskiego, który nawiasem mówiąc po ujawnieniu tego powinien ustąpić albo zostać zdymisjonowany. Otóż ta sytuacja woła o wprowadzenie nowego przepisu, takiego, że wśród najważniejszych osób w państwie nie powinno być ludzi, którzy mają obce obywatelstwa. I ta, ten przepis powinien mówić, powinien, nie powinien oczywiście zabraniać ludziom z podwójnym obywatelstwem, czy nawet potrójnym, bo przecież są Polacy, którzy mają obywatelstwo i Polski, i U S A, i Kanady, znam takich. Prawo nie powinno im utrudniać ani zabraniać startu w wyborach. Ale jeżeli już trafiają na stanowiska tak ważne dla polskiej polityki, dla polskiego, dla polskiej egzystencji, nawet dla polskiej suwerenności, jak stanowisko wiceministra spraw zagranicznych, to z urzędu powinni się zrzekać tego obywatelstwa, a o fakcie posiadania drugiego obywatelstwa powinni informować, mieć obowiązek informować już na etapie, prawda, yy, wyborów, jeszcze wcześniej. No bo tak jak mówię, nie ma nic złego w tym, że pan Władysław Teofil Bartoszewski ma obywatelstwo Wielkiej Brytanii. Nie on jeden, ale dla przejrzystości życia publicznego powinien się wtedy, obejmując takie stanowisko, zrzec tego. I tak samo jak są oświadczenia lustracyjne, majątkowe, to powinno być też oświadczenie jakieś cywilne, jakoś tak to powinno zostać nazwane, w którym kandydat na polityka w momencie, kiedy się ubiega już o jakieś stanowisko państwowe, powinien złożyć oświadczenie, czy posiada obywatelstwo jakiegoś innego kraju, jeśli tak, to jakiego, od kiedy i tak dalej. I powinien napisać zobowiązanie do zrzeczenia się tego drugiego obywatelstwa w momencie objęcia państwowej funkcji, bo dość sytuacji, w których rządzą ludzie, co do których lojalności względem Polski możemy mieć wątpliwości. Tyle mój komentarz w sprawie drugiego paszportu pana Władysława Teofila Bartoszewskiego. Dziękuję Państwu za uwagę. Rekomenduję jak zwykle moją książkę Operacja Okrągły Stół. Sekrety transformacji ustrojowej ze wstępem Grzegorza Brauna. Bardzo Państwa proszę o komentowanie, lajkowanie, udostępnianie moich materiałów. Jestem blokowany przez YouTube ze względu na moją niepoprawność polityczną i cała nadzieja w Państwa pomocy, że będę docierał do szerszej grupy osób.
Bardzo też Państwa proszę o subskrybowanie mojego kanału. Zbliżam się powoli do sześćdziesięciu tysięcy subskrybentów i bardzo chciałbym tę, tą liczbę wkrótce już z Państwa pomocą przekroczyć. Dziękuję Państwu za wspieranie mnie. Kto z Państwa zechciałby wspierać mnie finansowo i komu się podoba to, co robię, to, co mówię, to jak patrzę władzy na ręce i chciałby mnie wesprzeć, to znajdzie w opisie filmu numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Dziękuję serdecznie za wszystkie formy wsparcia. Przypominam też Państwu, że spotykamy się na moich targach książki patriotycznej osiemnastego maja w Lublinie, w hotelu Mercure Centrum przy Alejach Racławickich dwanaście. Będzie do Państwa dyspozycji cała plejada znamienitych autorów książek patriotycznych. Stanisław Michalkiewicz, profesor Jerzy Robert Nowak, profesor Adam Wielomski, Tomek Sommer, Marcin Rola, Piotr Szlachtowicz, pani Lucyna Kulińska, Piotr Heszen i szereg jeszcze innych. Do zobaczenia.